W wyborze samochodu, czy kobieta, czy mężczyzna jest bardziej wymagający, działa równouprawnienie.
Zarówno i kobiety, i mężczyźni są tak samo wymagający na swój sposób.
Bardzo często w salonie są dwie osoby, tak? I, i mężczyzna, i kobieta razem wspólnie.
Samochód powinien mieć charakter, powinien dobrze wyglądać, no i oczywiście powinien mieć piękny kolor.
Linia samochodu, czyli jakby jego wygląd, możliwość konfiguracji indywidualnej, kolorystyki wnętrza, zewnętrznej, bezpieczeństwo, to na co ja głównie nastawiam się.
Mężczyźni, wybierając samochód, głównie kierują się marką.
Bardziej stawiają na stronę techniczną, czyli patrzą na parametry jezdne samochodu, tak jak samochód się prowadzi, jak się zachowuje, jaki ma silnik.
Samochód ma być przede wszystkim jak najlepszej jakości, jak najlepiej się prowadzący, z dobrym silnikiem. Fajnie jakby był zacięciem sportowym.
Myślę, że kobiety bardziej tak ekspresyjnie podchodzą do zakupu samochodu i głównie aspekt wizualny, designerski, jakości wykonania to jest coś, czym kobiety się kierują bardziej przy wyborze samochodu.
Na pewno ładne, na pewno bezpieczne, na pewno funkcjonalne i spersonalizowane pod siebie.
Gustowne, modne, pasujące do trendu, stylu życia.
Bardziej zależy im na tym, żeby wszystko ze sobą współgrało. Mam na myśli kolorystyka wewnątrz, zewnątrz.
Najciekawsze tak naprawdę w motywach zakupowych klientów jest to, że oni bardzo często realizują swoje marzenia. Miałem ostatnio taki przykład, gdzie klient marzył o bardzo mocnym, bardzo silnym samochodzie, zdecydował się na Audi S trzy. Dzięki tak naprawdę narzędziom finansowania, które mamy w tej chwili, mógł sobie na taki samochód pozwolić, więc to była w pełni realizacja jego marzeń.
Czasami klienci mają na przykład specyficzne oczekiwania odnośnie koloru, natomiast plusem jest to, że możemy praktycznie dowolny kolor przenieść na samochód, nawet jak go nie ma w standardowej ofercie i czasami jest z tym związane troszkę więcej pracy, natomiast nie ma rzeczy niewykonalnych i staramy się zawsze pomóc klientowi, uszczęśliwić go jak tylko możemy.